Yy, to ja sobie wstanę może. Yy, ja jestem Belek, to jest S C P Labrat, czyli S C P V R w skrócie. Więc wezmę sobie, biorę save, w dupie to mam. Mogę wszystko, ale ja biorę save. Yy, czy chcemy intro? Myślę, że moż, możemy, mogę chcieć w sumie, bo, bo to jest V R jednak, nie? Loading. O, okej. Ej, yo! Ej, bardzo fajnie to wygląda. No poza nogami. Co to jest? Za kuty? Pewne jest, że możemy złapać w każdym miejscu.
This is Agent Aldrin. I need your cell three one one.
Nie wszędzie to się tak da. dziewięć, trzy, cztery, jeden. Bo jest tu fizyka, dobra. Znaczy w sumie logiczne, że to jest fizyka.
Hey, I've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell.
Trzymaj. Mam iść?
Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to, uh, exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
Czaję. O, moż! Dobra, może nie. Bo jeszcze mnie pokara.
So, uh, how's it going?
O! Czekaj, czy to tu jest?
Uh,
Mogą mnie rozstrzelać, ale chcę to zobaczyć.
Well, yeah, who do you think I'm talking to?
Jest!
This guy here with the punchable face?
Słyszeliście? Nie mogę teraz za bardzo tam podejść, bo by mnie rozstrzelali.
Oh, I'm just a little surprised.
Ale to jest fajny easter egg, że tam został dodany chyba w którejś wersji.
I think this is the first time you've ever spoken to me. Well, yeah. It's my first day working here.
Yy, ogólnie w S C P. Yy, Containment Breach.
Actually, we've worked together now for about six months.
To jest taka muzyczka właśnie przy tym ochroniarzu, on sobie go jej słucha.
Wow.
Fajnie, tam mi się generują tekstury. No fajnie, fajnie.
Attention. Security Chief Franklin. Please report to Containment Chamber one seven.
O, widzę, są te, ten. Ludzie, wow, ludzie mają twarze i włosy, nowość. No.
Well, we're here.
Piutek, co ty?
Disappointed I didn't get to punch you in the face, but, uh, whatever. Oh, and by the way...
O, tu mam w ogóle mruganie. Okej, i mam tam wejść. Znaczy, no to już klasyk, to już wiem, o co chodzi. Jezu, ja nie widzę mikrofonu i... Yo! Wow, oni wyglądają jak ludzie! O, ty wyglądasz tak samo. Yeah. Trochę tu brudno. E, ty! Posprzątaj tu. Jak się mruga? Okej, tak nie. Okej, tym klawiszem się mruga. No ja bym tam nie podchodził na twoim miejscu, przynajmniej bym miał oczy szeroko otwarte. To ja sobie pójdę.
Did you really think you could just walk out of here without me noticing?
Okej. Dobra.
Get back to the chamber now.
Jestem w chamber.
Wait, what the?
Spokojnie, spokojnie. Oj!
Ja bym naprawdę uciekał. E... Myślałem, że mnie zabił. Zabił mnie. Zabił mnie, serio? Wow. Nie wiem, V R jest... V R to jest fajna rzecz, ale nie na długo.
Keep your eyes on it.
To jest... O, latarka!
Going to blink.
Dobra, nie, to jest strasznie głośne, sorry. W sensie... Okej.
Just keep on watching it. All right, got it.
Wow! Nie ciebie chciałem podnieść. Tylko to. Dobra, mamy latarkę. Nie wiem, czy ona jest tu w ogóle przydatna, bo w sumie bez niej jest i tak bardzo jasno. A tu się chyba sto sześć przyszedł. Nie, to jest za głośno, to jest definitywnie za głośno, sorry. O, dobra, teraz jest git, powiedzmy. Zawsze jak ten to grzebię w ustawienia w każdym odcinku. Jak jakaś nowa gra idzie, yy, jest ten, nagrywam. Kurde. Dobra, wiecie co? Ta latarka to i tak jakoś nie jest mocno chyba nam potrzebna. O, tu mogę być normalnie. No tak, bo to jest ta czaszka. Tylko do tej czaszki chyba potrzebuję już. Ta, to tam potrzebuję już karty. A mamy maskę gazową, która się chyba przyda mi. O, założyłem ją. Dobra. A jak... Okej, tym się kuca. A to jest, to jest ekwipunek. Dobra. O Jezu, na, mówię, V R to jest fajna gra, znaczy fajna rzecz, ale mówię, nie na długo i nie jak jest czterdzieści stopni. Karta! Dobra, tu trzeba speedrunować, bo on się tu potem pojawi. Ja to sobie wezmę szybko. No, ty mówię. Yy, kolejna latarka. Latarka mi nie jest potrzebna. E, o kurde, dobra, mi się będą kontrolki mylić. O, stary! Papa! Oła! Tu jest sufit! Muszę się trochę odsunąć. Eee, research zone. Może później. Później, nie? Może nie od razu. Okej, zmieniam zdanie. Chodźmy teraz, chodźmy teraz. To będzie bardzo dobry pomysł.
Nie wiem, włączyłbym sobie wiatrak, bo jest mi już gorąco. I mam całą twarz już spoconą, bo czuję, jak mi się okulary ślizgają. Ej, to było oryginalnie w Containment Breachu? To nie kojarzę. Ja też z znajomym grałem mm, trochę w Labrata, bo w Containment Breachu nie chciało nas połączyć, w sensie serwer. Więc musieliśmy zagrać w Labrat, bo też to jest, można grać bez V R, nie? Ale tego chyba nie było. O, siema. To nie było oryginalnie. Kurde, to nie chcę was brać. Dobra, chodź tu. Mam jakieś... Mam super moce. Ty, halo. Żyjesz? Żyjesz? No otwarte oczy masz. No nie chciałem mu tak kark śmiesznie. Dobra, nieważne. Kartę już mam, ale druga się zawsze przyda, jeśli chodzi o ulepszarkę. Bo można zaryko- zaryzykować. Za... Znaczy, nie, tu w sumie... O, Einstein. Yy, można, bo jest szansa, że wam się karta spali albo się zmieni w jakąś śmieszną kartę. Ja się boję, bo tu, bo tu jak grałem z znajomym, tu mi się zespałnił sto sześć. Tylko wtedy nie byłem na V R-ze. dziewięć dziewięć dziewięć! O Jezu, mój ulubiony S C P. Yy, tylko, czy to... Czy to zadziała? O, dobra. W sumie nic dziwnego, że to działa. To nie jest żaden ten S C P. Jak, jak to aktywować? Dobra, nie wiem. Nieważne. Radio w sumie jest chyba w tej grze useless trochę. Ale je wezmę. Siema! Tutaj otworzę. O Jezu, moja ręka. Chodź ty mój. O, masz cukierki. Mogę je. O. O! Achievement dostałem jakiś. Chyba? Tak, dostałem achievement. Mogę cię wziąć? Mogę cię, ale ty jesteś... O, ale on jest żelowaty. Ale ty jesteś piękny. O, jak mogę cię rozciągać. Yo. Takie fajne. Ty, a jak... Ty, żebym go nie urwał czy coś. Jak go mogę bardzo rozciągnąć? <laughs> I to jest piękne. Mogę cię... No. Nakarmię cię trochę jeszcze, co? Żryj! No, oki... Nie, dobra. Kocham go. Mój, mówię, mój ulubiony S C P to jest chyba. Mniam, mówi. No mniam.
Czy zeżar to? Nie zeżar. Co to był za dźwięk? Dobra, idziesz za mną. I właśnie on będzie jakoś reagował z innymi S C P-kami? Żeby on mi nie zginął, bo nie wiem, go nie nakarmię. Bo to jest S C P, z tego co pamiętam, to jest S C P, który... Mm, który po prostu... To jest po prostu... To jest chyba po prostu zwykły, dobry S C P, nie? Bo on... On jak się czujesz trochę źle, to on ci pocieszy, nie? Psychicznie jesteś źle, nie? Nie, że nie wiem, byś miał złamaną rękę, to ci naprawi. Ale on ogólnie tak... Mówię, <laughs> jaki on jest źle... Ty, żebym go nie urwał czy coś. <clears throat> Co się stało? Nie, nic się nie stało. Nie, chyba nie, nie. Nie, nie wiem, o co chodzi. Ta, ta, ra, ta, ta, ta. Ta, ra, ta, ta, ta. I ty, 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 na to, ta, ta, ta. Dobra. A, ty jesteś ty, no. Jakby co, to nic nie widzieliśmy. Dobra, poczekajcie, ja tu może... Back, save. Dobra, jest save. Okej, tym mrugam ja. Biegnij, biegnij! O kurde. Ej, przeżyłem! Chyba. O nie, tu się chyba pojawi yy, mrugacz jeden siedem trzy. Ej, a tu... Oj. Tutaj co jest? A, nie dowiemy się, bo potrzebujemy trzeciego levelu. Trzeba znaleźć ulepszarkę. Trzeba znaleźć ulepszarkę, wtedy będziemy wszyscy szczęśliwi, w tym ja najbardziej. Tu jeszcze jest. O, tu, o kurde, tu mi będzie dopiero... Aha, nie, to nie jest to jednak. Myślałem, że tu będzie... A, bo to jest, tu będzie plaga. Tak, to pamiętam akurat. Tu będzie plaga. O, i tu mamy kolejną jedynkę, więc mówię, karty się przydadzą, bo jeżeli mi w ulepszarce się jakaś zniszczy karta, no to po prostu będę miał następne do ulepszenia. Tu jedzie. Siema, mogę to? Okej, ja to chętnie wezmę. Dzięki, kolejna karta. Jedynki same, czemu nie mogę dwójki znaleźć? Eee. Wow! Jezu, się przestraszyłem, że coś mnie goni.
Dobra, nie, nie, nie. Ja już dzisiaj zesrałem raz. Mi starczy, uwierzcie mi. Ja się wróciłem? Nie. To jest inne przejście? Lockdown, okej. Tu, tutaj tak i tak nie wyjdę, bo mam pierwszą jedynkę kartę. I nie mam włączonych tych. Dobra, cel na dzisiaj. Ile, właśnie, ile mam minut filmu? czternaście, dobra, to myślę, że sobie zakończę. Ehm, bo czternaście minut to i tak jest dużo. Ehm, mam nadzieję, że się spodobało i myślę, że jakaś seria... Myślę, że jakaś seria z tego powstanie. Czemu mi... Halo, co się stało? O, myślę, że jakaś seria z tego powstanie, ale to mówię. Nagram jeszcze dzisiaj pewnie z tego odcinek. No i tyle. Cześć.